Jeszcze kilka lat temu sprawy frankowe w sądach należały do rzadkości. Aktualnie ta statystyka jest zgoła inna. Obecnie postępowania dotyczące kredytów C H F ustępują jedynie sprawom rozwodowym. W ostatnim czasie swoje statystyki opublikował Sąd Okręgowy w Warszawie i wskazał, że w kwietniu wpłynęło do wydziałów pierwszoinstancyjnych o czterysta procent spraw więcej niż w analogicznym okresie ubiegłego roku. Kancelaria z grupy kapitałowej Votum w dwóch pierwszych kwartałach skierowała do sądu trzy tysiące sześćset spraw. Oczywiście ilość to nie wszystko. Warto również spojrzeć na aktualne orzecznictwo w sprawach frankowych. Jak podał dziennik Rzeczpospolita, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku zapadło dziewięćdziesiąt cztery procent pozytywnych wyroków dla frankowiczów. Musimy o tym pamiętać, że te sprawy nie wygrywają się same, dlatego tak ważny jest wybór profesjonalnego pełnomocnika. Oczywiście wybór kancelarii jest teraz duży, natomiast przed podjęciem decyzji o zleceniu swojej sprawy warto zapoznać się z ofertą kilku kancelarii i na tej podstawie wybrać taką, która zagwarantuje nam kompleksowe rozwiązanie sprawy frankowej.